Sorry, sorry, wyłączyło się nagrywanie, ale się nie napiliśmy. Jest zamknięta puszka, więc robię cięcie, bo muszę to otworzyć.
Ej, ja wam muszę pokazać jaki to...
Dobra, ta się prawie wywaliła.
Ej, pomoże mi ktoś?
Już to otwieramy, tylko niebieski ekran. Musieliśmy się przenieść.
To chwila, ja otworzę.
No dobra, czekaj, dźwięk. A! Nie. Dobra, otwarte. Ja pierwszy! No kurwa.
Ja chcę powąchać to.
Pa.
Ej, pachnie tylko pomarańczą, nic innego nie czuć.
Jeb.
Mhm.
Jaki jest wasz ulubiony napój? Bo mi to Mirinda.
Smakuje normalnie. Jak mi... O nie, on smakuje jak Mirinda po prostu.
Ja nie lubię mirindy. Ja nie lubię
No.
Mirinda?
mirindy.
Fanta?
Daj spróbować.
Kolor jest taki właśnie pomarańczokowy. Proszę. Taki, jak taka Mirinda, Fanta normalnie.
Nie ma taki inny posmak. Taka gorzkawa jest trochę.
No troszkę gorzka, nie taka słodka. Troszkę dość dziwne.
Ale ocena, ja nie lubię ogólnie Fanty.
Czekaj, jeszcze nie ocena!
Dobra, ale trochę gorzkie.
No.
Mhm. Takie... Ja daję osiem na dziesięć.
siedem i pół na dziesięć.
Ja ogólnie nie lubię Fanty i mi to nie smakuje.
Eee, a Łado zmieniam na siedem.
Trzy.
Ej,
Ej!
Trzy na dziesięć.
Dźwięk, bo copyrighta dostanę!
oj.
Nie, nie dobre. Nie polecamy.
Ja daję siedem takie...
Polecacie?
Tak.
No ja nie kupiłbym tego na...
Dla fanów y, Fanty o, oc, ocenka spoko będzie, ale ja nie jestem fanką Fanty i nie lubię.
Dla fanów Fanty okej, ale normalnie... To jest z serii Beetlejuice, tego nie
Sprite, Sprite dobry.
I my smartphone.
widać. O, teraz widać Beetlejuice, to jest jakaś Jenna Ortega czy inna aktorka.
Tak, Jenna Orte- Ortega.
Etui pokazuję. Ogólnie no, jakbym miał to jeszcze raz wypić, to nie. Nie kupił, nie kupiłbym tego drugi raz.
Ja bym tego nie wypiła. Lepszy był ten Sprite.
Ta, y, nie, lepszy był ten, ten Fanta, ale z tym Beetlejuice'em tutaj nie. Nie, ten, ten chyba...
Był Sprite czy Fanta?
To był Fanta. To była ta zielona Fanta.
A no to, no to Fanta była lepsza od tego, to było takie ja.
Ej, daj pauzę na chwilę. Nie było napój wybrać.
E, dobra, wracamy po przerwie. E, jakby to jest trzysta trzydzieści mililitrów.
Nie opłaca się.
No, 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 za, za dużo tego tu nie jest, no ale nawet jest okej. Z tymi milimetrami e, spodnie. Jaka rozdzielczość. Dobra. E, nie kupiłbym tego drugi raz, a wy?
On jest chory.
Kupilibyście to drugi raz?
Nie, nie kupiłabym, bo nie lubię Fanty.
A ty?
Nie, ja nie lubię Fanty. Wolę Mirindę.
O, a teraz y, wiadomość.
Więc
Co lubicie, Fantę czy Sprite'a wolicie?
Kola.
<laughs> Bez coli. Albo cola, no.
No kola wolę.
wszyscy kola. A no Sprite tam, dobra, dobra, więc...
<laughs>
Pokaż to, pokaż to, pokaż to.
Jeszcze jedno, o wszyscy się kłócą.
Pokaż to.
Cola czy Pepsi?
Pokaż to.
Co lepsze?
Ale według mnie Pepsi.
Pokaż to, Kasper, na kamerze.
Ja wolę colę.
Co?
Ale wydaje mi się, że to takie same.
Ona, ona sobie zrobiła ludzika, który skacze
Boń, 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 boń.
Ja nie mogę.
na trampolinie.
A ja
Więc
Boń, boń, boń.
mam rysunek.
ogólnie wyczekujcie nowych odcinków.
Ej, pokaż.
Co to jest?
Ja mam taki rysunek.
A co to jest? By, bififi.
Wy, fy, fy, wy.
Fifi.
Wiemy z kim, dobra.
Ej, dawaj, bawimy się w coś.
Y, e, zamknij ryjca, to po, poza odcinkiem, to się wypipa. Dobra, to jeśli... Jezu, nie wywalaj się!
Jeszcze z tego smartu, y, Apple, Apple Watch, Apple Watcha z
To nie jest Apple Watch. To jest
Mogę zobaczyć?
pieniędzy z YouTube'a.
Xiaomi.
Mogę zobaczyć?
Srało mi.
<laughs> Może.
Dobra, trzy łapki w górę równa się następny odcinek. Nie, pięć łapek w... Nie, za dużo.
dziesięć łapek w górę.
Je- Jeb się, ja, ja pewno dziesięć, no.
dziesięć łapek w górę równa się kolejny odcinek z testu.
Nie. Pięć łapek w górę, nie, pięć łapek w górę równa się y, odcinek z testu jakiegoś nowego napoju.
I to włącza. <laughs> Chciałam asystenta sprawdzić i coś mi pykło.
Jak będzie, od razu jak będzie nowy napój, lecimy
Sorry, Maja.
Lecimy go ten.
sprawdzić.
Jeszcze jest Prime, ale Prime'a nie lubimy.
Y, Prima, no może Prima, jak będzie tutaj pięć łapek w górę, to Prime wleci ten świecący w
Ja nie lubię. No.
Pranie za drogie.
ciemności.
Dobra.
Dobra.
Nara!
Pa, pa!
Więc koniec odcinka, do zobaczenia, nie wiem kiedy, to, chyba wrzucę to jutro, czyli jakby to oglądać, dzisiaj jest jaki?
Do zobaczenia do jutra. Pa!
Jutro jest chyba, jutro jest dwudziesty, tak?
Tak.
No to dwudziestego to widzicie.
Nie.
Pa!
Pa, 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 pa. Sorka, że cały chodnik był nagrywany tylko, ale nie mogłem nagrywać więcej, bo to jest dużo aut, dużo ludzi, więc
Nie chcemy rejestracji ludzi dawać, bo to
twarzy.
I jeszcze tutaj
niezgodne jest
No
jest mój dom, żebyś...
z prawem.
jeszcze więcej by było dla mnie montażu, a
Jeszcze tutaj jest mój dom, żebyście mi nie pod, pod dom nie przychodzili.
No.
no, nie mogliśmy za dużo pokazać.
Przepraszamy, następnym razem będzie inne miejsce, gdzie możemy przyjść.
Yy, tak, następnym razem będziemy więcej pokazywać, może poza rycami.
Może tak.
No ale jak, jak będę mieć dużo...
Bajo, bajo!
No dobra, papa. Trzy, pi, trzy łapki w górę to jest takiego na przykład puszkowego picia lub nowego czegoś, a nie, oni nie piszą komentarzy.
Ba! No. Wybierzecie, napiszcie w komentarzach, co mamy testować.
A!
Pa!
Nie, jeszcze nie, nie kończymy. A trzy łapki w górę to jakiś test nowego picia, a pięć to y, Prime. No jak nie zdążycie, to nie zdążycie, sorka.
Pa! Pa!
Papa.